Siemanko, moi drodzy, z tej strony Team Football KAA. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie pojedynek z pięcioma saszetkami, pojedynek River Plate'u, Atletico, Barcelony, Marsylii, PSG, Bayernu Monachium i Lazio. Więc otwieramy pierwszą saszetkę. A więc mamy Olympique Marsylia, więc jest punkt dla Marsylii. Mamy tutaj Palmeiras, nie mamy Palmeirasu. PSG, więc punkt dla PSG. Więc dwa francuskie kluby mają punkt. Newcastle, nie mamy Newcastle. FC Barcelona, więc mamy FC Barcelona. I Lazio, więc Lazio ma punkt. Druga saszetka. Ta będzie specjalna, bo w niej będą trzy karty i ją otwieramy. A więc mamy Declana Rice'a z Arsenalu, logo Arsenalu nie mamy i mamy Barcelona, Robert Lewandowski, więc jest punkt drugi dla Barcelony i trzeci, bo mamy na limitce Frankiego de Jonga. A więc teraz już saszetka numer 3. I proszę Państwa, co się dzieje dzisiaj z Barceloną? Już czwarty punkt, Ferran. Ajax Amsterdam. Tutaj jeszcze raz Ajax Amsterdam. I pierwszy punkt dla Atletiku. Mamy Atletico Madryt, więc drugi punkt. I Palmeiras. Kolejna saszetka. Drugi punkt dla Marsylii. Mamy kolejny punkt dla Barcelony. Pedri i Gavi. Milan de Ketelaere. Real Madryt. Milan. I proszę Państwa, mamy Invincible. Ależ traf. No, bardzo dobrze. Teraz ostatnia saszetka.
Mamy Juventus, nie mamy loga Juventusu. Mamy Eintracht, Benfica, Benfiki też nie mamy. I mamy punkt dla Bayernu, numer 1. Liverpool, nie mamy loga Liverpoolu. Atletico, więc punkt dla Atletico. A więc tutaj cieszymy się z Invincible, ale mamy tutaj punkt dla River Plate, tu punktu nie było. Atletico zdobyło 3 punkty, Barcelona punktów zdobyła 5, 2 punkty zdobyła Marsylia, 1 PSG, 1 zdobył Bayern i 1 zdobył Lazio. A więc wygrała Barcelona ten pojedynek, drugi było Atletico i trzecia była Marsylia. A więc dla nas to udany traf. Oczywiście trafił się jeden Polak, Robert Lewandowski. Nie było Szczęsnego ani Milika, więc dosyć udanie, ale widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!